Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Kaiser Filip, a ze mną oczywiście cesarz Wielkiego Imper-, Wielkiego w cudzysłowie Imperium Austriackiego, czyli...
Overlord.
No dokładnie. I gramy sobie tutaj dalej w Hearts of Iron. Poprzedni odcinek trochę nie pyknął, jak to się mówi, bo bardzo mocno Ententa nam bije gwarancję niepodległości, co mnie strasznie wnerwia, szczerze powiem.
No. Wszędzie i nie możemy niczego atakować. No, w takim razie zrobimy przewrót we Francji.
Tak, wymyśliliśmy sobie, że zrobimy przewrót we Francji.
No i za niedługo będzie dwadzieścia pięć procent.
E, tak, żeby mieć powoli czyste rączki, a żeby się nie bawić.
Mhm.
Tak myślę, tak.
Rzucimy im tam to powstanie.
Tak.
Ewentualnie trochę ich wspomożemy sprzętem.
Dokładnie, albo ochotnikami.
No.
A tam nadal jest ta wojna włosko, yy, włosko-turecka. Zobacz, co Turcy w ogóle Włochom zrobili.
Mhm. Kociołki tu widzę jakieś.
Kociołeczki są. Znaczy nie, tam jest jeden kociołek, bo jeden to są porty, to nie ma kociołka.
Nie, nie ma tam chyba portu.
Nie, jest tam jeden kocioł, jeden kocioł jest, zobacz sobie, że jest jeden kocioł. Jak im tam...
Ale port.
A, nie ma tam portu? To mają kociołek.
Chyba nie ma. Port jest obok. Chyba. Tak mi się wydaje, że jest obok. Nie wiem. Dobra, to ja już będę robić ten ich super samochód pancerny. Trochę nawet pancerz zwiększę.
Wiesz co, ja na chwilę muszę przestać boostować to w tej Francji.
Mhm.
Bo mi się skończyły, wiesz...
Punkty. No jeszcze mam punkty, to boostuję.
No to boostuj ile się da, a ja muszę odzyskać punkty, bo jeszcze mam jakąś świetną politykę e, antyrosyjską, która zmniejsza mi te punkty, ale teraz to dojadę do dwustu i znowu podboostujemy. A później tylko im przewrót zrobimy i po sprawie będzie.
A to mi daje wyposażoną piechotę, to będzie dobre nawet. Tamten hełm, jak masz nowe hełmy piechoty. To to daje wyposażenie.
Tak, wiem, że to daje.
To ma lepszą obronę nawet. No niezbyt dużo, ale i tak się ten wpływ ma jakiś. A Luksemburg ma gwarancję? Nie ma. Ale pewnie i tak dadzą. Zaraz.
No nie, bo to jest za blisko nich, żeby im nie dali.
No jasno, ale rekrutuję dywizję, bo co ty robisz? Na kogo ty robisz cel?
Na Luksemburg.
No i tak nie zrobisz.
No, póki co jeszcze nie dali gwarancji.
Ale dadzą.
Nie, dadzą, dadzą, ja wiesz, tak to sprawdzę.
Nie wiesz, żeby nie dali. Natomiast jeżeli by nie dali celu, no to ja na Luksemburg powiem ci, że Luksemburg to jest jak, wiesz, jak takie...
To jest jedna prowincja.
Koci, a to jest kocimiętka, bo ja to zajmuję.
Chyba nie?
Ja nie, znaczy ja nie wiem, czy, nie, nie robię z tego papeta, zajmuję to po prostu.
No.
Wydłuża mi to granicę z Francją. Ale dadzą mi na pewno gwarancję, poczekaj jeszcze z kilka dni.
Tak.
To jest niemożliwe, żeby mi nie dali.
Jest dwadzieścia sześć procent we Francji jest autorytaryzmu.
Zaraz tam będę boostował, jak jeszcze masz... Ja w ogóle zapomniałem, że ja mam coś takiego jak papet, który się nazywa Islandia.
To ja myślę.
Którym na razie ma zero dywizji.
To jeszcze lepiej. Koniec. Włochy wygrywają wojnę.
Jak to jest możliwe, że Włochy wygrały wojnę?
Nie wiem. Dziwne.
Ba Turcja wygrała wojnę.
No też mi się tak wydaje.
A, bo oni się o coś bili w Afryce, nie?
Chyba że tak. Chyba że po prostu się w Afryce bili i...
Tak, musieli się o coś w Afryce lać, bo tak to to by nie pisało, że wygrali wojnę.
No.
Tu mam jakieś Islandia, parada wojskowa, co to daje?
Dobra, koniec punktów, już nie boostuję.
A ja zaraz podboostuję. Boże, jak to dobrze wygląda ten autorytaryzm.
No, nie zdelegalizują.
Już polityka antyrosyjska zrobiona, to co, to teraz polityki antybrytyjskiej jeszcze nie zrobię, ale politykę antyserbską.
Tak, będzie mają. Minus dziesięć.
Ale Serbia jest z nami we frakcji, nie? To to po co? A, a, ale mam, ale mam sojusz z Bułgarią, coś takiego zrobić.
No, jako ten nasz, mój ma...
Albo wzmocnienie Sankarpauzę, ale to trzeba być w stanie wojny z Zjednoczonym Królestwem. Więc ja sobie chyba na razie zrobię, zrobiłem sobie wzmocnienie autorytetu cesarza. I teraz mam militaryzm, albo tam później bojówki młodzieżowe i przewrót faszystowski, ale ja idę w militaryzm. Ponieważ iście w ten faszyzm, pójście w ten faszyzm tak naprawdę no, daje nam tylko to, że dostajemy Adolfa. A ja w ogóle wiesz, że Bawaria ma y, ten, dwie dywizje.
No wiem właśnie, widzę. W stolicy.
Proszę, i zaraz mi ta Bawaria da te dwie dywizje.
A, już mogę mieć te dwie dywizje. No toż idźcie się szkolić, panowie. Bo wiesz, czym to jest fajne, że właśnie mogę sobie zabierać z państw marionetkowych ten e, dywizję, nie?
Nie.
Nie wiem, jakie mam? Ja mam dwie marionetki, tak? E, mam Islandię, która nie ma i Bawarię, która miała dwa. Bo Islandia chyba nie ma...
Ja mam...
Islandia chyba nawet nie ma za dużo fabryk wojskowych, dlatego no...
U mnie, Bułga...
Ojeju!
Ej, u mnie Bułgaria ma trzynaście dywizji, a Chorwacja ma sześć chyba, czy nawet więcej.
No ale oni ci i tak chyba tam dali już swoje dywizje, czy nie?
No nie dali mi chyba.
Okej, widzę, że ten... Widzę, że tutaj jest problem taki, że pojazdy mi się skończyły opan-, opancerzone. Muszę przestać ten... produkować te pojazdy, tylko piechotę samą produkować.
Ja dwie fabryki dam więcej do tych pojazdów. Hmm, tak będzie najlepiej.
Nie wiem, jak sobie zrobię fabryki, to dam je do pojazdów. Boże, Boże, co tu się dzieje, dobry panie. Eee, dobra.
Ej, nie dali jeszcze Luksemburgowi. No to i tak jest dopiero...
Naprawdę?
No, no jest, i tak jest dopiero trzydzieści pięć dni, ale jeszcze nie dali.
Jeżeli mu nie dadzą, to ja to biorę.
Ale manpower mi spada, nie dobrze.
Normalne jak robisz armię. Trzeba dlatego wyjść.
Ja już nie robię dywizji, ja już dawno nie robię.
To jak ja sobie wejdę na wyższy pobór, to będę robił, tylko że... Aha, ja bym sobie już poszedł boostować ten autorytaryzm.
No, ja mam jeszcze czterdzieści sześć punktów.
To dawaj, no ty też boostuj już.
Ja teraz nie będę, dopiero za chwilę.
Bo on ma, ma już dwadzieścia sześć procent ten autorytaryzm, to jest...
Robię trzydzieści punktów. No.
Yy, no, powiedziałbym, że naprawdę dobry pomysł.
Nie będą tego delegalizować już.
Bot chyba, no rzadko w ogóle kiedy bot delegalizuje takie rzeczy.
No.
Nie wiem, ja sobie mogę już, ja już mam naprawdę dość, w sumie dość dużo dywizji, jeżeli o to chodzi. Ja mam dywizji dobrze wyposażonych sto czterdzieści dwie dywizje, natomiast e, Francja ma od siedemdziesięciu, czyli też ma coś koło tyle. Wielka Brytania to nie wiem ile ma, bo Wielka Brytania jest ciekawy w ogóle kraj. Ej, dali już temu Luksemburgowi tą gwarancję?
Właśnie nie.
Nie, ej, może coś się... Z... Jeżeli się zbadziło, to pozwoli, że ja to wezmę, żeby do wojny, ja to zajmę.
No dobra, no już stracę.
Bo jak już... Nie, no ja sobie z tego marionetka zrobię.
A czym jest? A Luksemburg jest demokratyczny. I Marię Andelię nim rządzi. No to dobrze, że przygotowujesz cel wojenny na ten Luksemburg. A teraz mi nawet wolniej będzie spadać ee, te punkty political power. Będzie wolniej spadać. Boostuje. Także jakbyś miał jakieś wolne punkty, to podboostuj to we Francji, ten e, świetny system, który jest autorytaryzm.
No nie mam, no, jak dopiero dobiję sto pięćdziesiąt.
Ale jak będziesz miał, no to, to by się przydało. Przydałoby się, e, żebyś to podboostował ten autorytaryzm. <laughs>
Dobra, rozwój przemysłu cywilnego. Teraz infrastruktura.
Dobra, no tutaj temu niech to moje czterdzieści osiem dywizji do armii francuskiej. Bo tak sobie robot.
Tam w to idę, bo będę mieć dwa dodatkowe zespoły badawcze, to się przyda.
Coś się tam kombinęło, e, gdzie coś się tam ten... Ja chyba w cel, nie, militaryzm się dopiero robi. Co pojęcia nie mam, co się stało. Ej, a w, w ogóle zarządzanie poddanymi. Wiesz, że możesz sobie anektować te państwa.
No wiem.
Ale tego nie rób, bo to jest głupi pomysł.
Gdzie mam to anektować?
Tam jak masz zarządzanie poddanymi, ale jak to wiesz, że jak to anektujesz, to ci automatycznie tam stabilizacja spada na coś mniej więcej zera.
Wiem, ale tego nie zamierzam, tylko żeby na przyszłość wiedzieć.
Nie, to się nie opłaca. To się tylko opłaca, jakbyś na przykład taki Luksemburg miał, tak jak ja.
No.
No to wtedy, wtedy bym powiedział, że nawet się opłaca. Sobie zrobię jedną piechotę górską.
A w logistyce masz nawet tam e, priorytet dla paliwa. Ale to też nie jest takie.
No, ale w tym momencie to nie jest dla nas jakieś ważne, bo my paliwa akurat mamy trochę. Przynajmniej ja mam sto pięćdziesiąt trzy tysiące karabinów, najgorzej mam z samochodami pancernymi i już nie mogę więcej w ogóle dywizji samochodów pancernych robić.
No, no trochę dział mało.
No powiem ci, że mamy wielkie królestwo, tylko że ty masz, jak to się mówi, królestwo...
No to był beznadziejny pomysł ten lojalizm.
Nie, był dobry pomysł, dlatego że masz boosty do ataku, boosty do lotnictwa, boosty do wszystkiego.
Jakbym, jakby było, jakbym sobie wziął to Królestwo Chorwacji, to jeszcze bym się zgodził, ale tak to nie wiem. Węgry bym jeszcze z...
Nie. A ja bym właśnie wolał mieć Węgry.
No ale Węgry mają trzynaście dywizji, a te dywizje wtedy przepadną.
A tam później jeszcze Polskę można by było, wiesz, tam jeszcze Polish Wehrmacht może. Ja też zrobię Polish Wehrmacht i wyzwolimy kraj Polskę. Będzie walczył po naszej stronie jako za taki dług, dług wdzięczności, jak to się mówi.
Dobra, mam sto czterdzieści jeden punktów, to mogę...
Ej, wiesz, że ten piękny Luksemburg jeszcze nie ma gwarancji?
No wiem, właśnie sprawdzałem.
To, to jeżeli tak by, jeżeli tak to by wyglądało, no to wtedy mamy szansę ten Luksemburg nawet y, zdobyć.
No. No.
I się szkolą, fajnie dywizje, wszystko super. E, podbi-, podboostujesz tą, a boostujesz autorytaryzm.
Tak.
Oj, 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 Francja, Francja. To będzie wojna francuska, francuska.
Mhm.
A ja, a my wtedy chyba możemy w ogóle wkroczyć i pomóc Francji.
Chyba tam.
Ale to wywoła wojnę, nie?
Yy, no nie wiem, nie wiem, nie pamiętam.
Tak mi się wydaje, że może to wywołać wojnę, bo ja też tam jakoś...
Nie wiem, bo ja w takie rzeczy bawiłem się tylko raz, ale to wtedy, gdy zamierzałem atakować Francję, bo wtedy od razu wjechałem do Francji. Bo miałem cel zrobiony.
Nie wiem, ja tam bym po prostu poczekał tak na pięćdziesiąt procent yy, i wtedy im robić ten przewrót. Demonstracje sufrażystek, świetnie. Yy, to co, to ja robię nowe techniki wojny okopowej. Niech się robi. W ogóle tutaj świetne ten. Naprawdę nie ma nic.
Dalej nie mają gwarancji, już jest dziewięćdziesiąt pięć dni.
Najbardziej to mnie śmieszy Islandia, która ma e, dwadzieścia cztery manpowera.
A, Islandia. Ile oni mają manpower?
No, ale ja... dwadzieścia cztery tysiące.
Ojej.
A to jest jeszcze taki problem, że jest jeszcze to Królestwo Danii z tym takim śmiesznym królem, Chrystianem dziesiątym.
Oni mają zero fabryk wszystkiego.
No zero w ogóle.
A do mnie mają czterysta, bo to jest ten twój mapet, nie?
Ale, ale, no tak, tak, tak. Ale no mam jeszcze Bawarię. Bawaria ma trochę lepiej.
No. U mnie Węgry mają najwięcej, mają trzynaście dywizji. Chorwacja ma chyba tylko sześć, tak, sześć ma.
Bawaria ma cztery fabryki, więc Bawaria może sobie jeszcze jakoś da radę.
O, nie uwierzysz, co się stanęło. Serbia sobie jedną dywizję zrobiła.
No to możesz poprosić, że tam masz coś takiego, klikasz i poproś o wsparcie i dostajesz od nich tą dywizję.
Wiem.
Tylko proponuję ci ją wyszkolić, bo te dywizje są zazwyczaj... Jeżeli tak to wygląda, no to w takim razie ja wbijam i zajmuję ten Luksemburg. Robię z tego papeta.
No, to będzie chyba najlepiej.
Ile Luksemburg ma fabryk wojskowych? To w ogóle ci się opłaca w ogóle to zmieniać papeta. Jedną fabrykę.
E, oni nie wiem ile mają, chyba jedną mają. Chyba trzy mają, nie wiem.
A, podoba mi się, ale nie, nie, to są to, to Luksemburg, to zajmę sobie to.
Jedną mają. Ale za to mają od trzech do pięciu cywilnych.
I lotnisko. Nie, nie mają lotniska chyba. Czy mają? Nie mają.
Chyba ma, mają, mają lotnisko. Kurczę, ja to bym wbił tam na Konstantynopol, bym sobie zajął Konstantynopol, ale nie wolno, nie?
Nie mają.
O kurczę, autorytaryzm ma aż trzydzieści dwa procent już.
Mhm.
A, partia komunistę ma tylko osiem procent. Jak będzie tak czterdzieści procent, trzeba zacząć robić przewrót.
To trzeba już zacząć, no. Gdzieś trzeba trochę sprzętu na to odłożyć, no.
Ojeju, Woodrow Wilson wygrał. Ale to dobrze, że nie wygrał ten, yy, jak on się nazywa? Roosevelt, nie?
Mhm.
Bo to by była tragedia wtedy dla nas. Dla nas. Bo wiem, że tam Ameryka ma też coś takiego, bo grałem, bo żeśmy chyba razem grali. Wtedy, yy, jak, jak dołączenie do wojny, nie?
No tak. Tak.
Dla mnie to jest po prostu tragiczna wiadomość, bo Ameryka wtedy dołącza sobie do wojny i tak po prostu. Okej, von, generał Maxim von Plivitz von Urgun-Bondensen. Ja bym sobie mógł generałów poulepszyć swoją drogą.
Ale to tam część nie daje, bo jak masz dowódców i masz ulepszanie, y, to tam masz te specjalizacje marszałka polnego, to te część, większe te rzeczy, to one są do tego, jakbyś dawał tego dowódcę jako dowódcę armii, grupy armii.
A to ja o tym wiem, ale że oni wtedy dostają. Ja sobie zrobię doktrynę u jednego, tego, który ma atakować Rosję, to sobie zrobię doktrynę ofensywną, a u tego drugiego, który ma bronić się, sobie zrobię yy, doktrynę def... Nie, też mu dałem do, doktrynę ofensywną.
Już jestem mm, w Luksemburgu, sto trzydzieści osiem dni i nadal nie mają gwarancji. To wiedzieć.
No, to mnie cieszy. Von der Marawitz. Powiem, że to jest dobra, to jest yy, dla nas, to jest dobra wiadomość. Okej, ty nic nie masz. Von der Marawitz, yy, ty masz niszczyciel fortec. Dobra, wypadły mi już punkty.
To tak żeby się przebić przez linię Maginota, dobra.
Już po, już po sprawie z punktami, już nie mam punktów.
No ja też nie.
No to poczekajmy chwilę i po prostu.
Ostatnie osiem punktów.
No ale to, to nie, osiem punktów to mniej więcej jest tak z pół procenta, więc trochę to podboostuję.
Dobra. Transport ciężarowy.
Dobra, moje świetne dywizje, którą kazałem tam bodajże iść. Aha, bo ty byś mógł iść do tego, no i teraz pójdziecie tak, powinniście przynajmniej.
No, trzydzieści trzy procent autorytaryzmu.
No, widzę, że Francja to już powoli zaczyna dostawać, nie?
Mhm. Dobra, wszystkie moje dywizje są na trzecim poziomie.
Przepraszam, ale trochę sobie pogorszę relacje z twoim papetem, bo muszę zrobić politykę antyserbską, żeby zrobić, aby zrobić sojusz z Bułgarią, kryzys, politykę antybrytyjską, e, kryzys marokański, przygotowania do wojny, bo tam jest Polish Wehrmacht.
Mhm. E, jak daję tym moim mapetom chyba e, parady wojskowe, to to mi daje chyba nawet ten.
Ej, ale wiesz, jakie opłacalne jest to Polish Wehrmacht?
No, to fajne.
E, milion manpowera.
Nie wiem.
Puch i milion manpowera, a to jest no milion manpowera dla kogoś, kto nie orientuje się w tej grze, to może nic nie znaczy, ale tak naprawdę milion manpowera to jest yy, strasznie dużo.
Dużo. No, ja mam tylko trzysta pięćdziesiąt cztery tysiące.
No to weź już nie rekrutuj dywizji.
No ja w ogóle, ja rekrutuję dywizję. Ostatnie moje od dywizje rekrutowane były, jak jeszcze Serbia walczyła z nami.
No to ja ci powiem, że tak, że y, ja jak chodzi o rekrutację, to ja mogę rekrutować, bo ja mam dwa miliony manpowera. Dopiero na wojnę sobie zostaje trochę więcej e, manpowera.
No w sumie. Bo manpower spada, jak się uzupełni oddziały, które są już podbite po walce.
Tak. To też jest pewien minus tej gry, no ale już trudno, no. Dobra, to lecimy następny oddziałek, niech się szkoli. Do mojego nowego generała, czyli generała... Jak to się nazywa, ziomuś? E, Maksymilian von Priwitz.
Guderian.
Także myślę, moi drodzy, że jeżeli odcinek się podobał, no to zostawcie suba i łapkę w górę.